Chodźmy, mamy jedną rzecz interesującą. Czyli taki spektakl energetyczny wpływamy. Uwagę, że jesteśmy tutaj wewnątrz, to kompletnie nie widzimy to, co jest wewnątrz, na, na zewnątrz. A domek nas bardzo dobrze
Geografii miasta. To było jakby... Miasto było podzielone na cztery części. Jedną osią była droga umarłych, którą przeszliśmy jakiś czas temu.
Eee, kolor zielony, już mówiłem, symbol słodkiej wody. Jezioro, które dochodziło do Teotihuacán, miało dwa odczyny swojej południowej. Eee, jak powstało Teotihuacán? Teotihuacán powstaje w wyniku wielkiej migracji ludzi z centralnej doliny Meksyku, gdzie było
Gdzie około sto do dwustu tysięcy mieszkańców. Chyba bardziej sto niż dwieście, ale...
To na wprost jest rekonstrukcją, a miejsce było zasypane, ślady ognia i strzałów, e, dużych zniszczeń. I albo to były najazdy z e, dzikich ludów z północy, albo to było po prostu bardzo gęsto zalesione miejsce. W wyniku e,
Nie tylko tutaj to chyba.
dwa procent miasta i znaleziono dwa tysiące pałacy. Fundamenty. Puma. W Meksyku jest sześć gatunków kota. Puma. Tutaj?
No, tak jakby założył.
Niedożywiony.
Takie i wyższe dużo takie, nie?
Tutaj, tutaj ludzie nie kochają zwierząt domowych.
I takie śmieszne, śmieszne zwierzęta. Masz, Rafał, na, y, masz na aparacie.
Pies zazwyczaj dostanie kopa.
Pokaż, może będzie Maciek wiedział, co to za zwierzę. Chodzą, wychodzą po nim.